Siema widzowie, witam was w, w odcinku piątym Wojna w Afganistanie i nasze wojsko ma teraz F trzydzieści pięć, jak widzicie nawet za mną jest. Więc znowu patrolujemy, bo jak wiecie, z tym pilotem, więc idziemy sobie do naszego F trzydzieści pięć. No i znowu lecimy na patrol, to jest mega do, najlep-, to jest myśli, no, to jest najlepszy myśliwiec, więc na razie sobie poradzimy, o kurde. No i... Czekajcie. No i słuchajcie, y, moim zadaniem jest patrolowanie, ale znowu i, i ten. Widzę wrogów jakby co, i to są wrogowie jakby co, bo też mają A dziesięć, o, no i mig we mnie strzela. Czyli mają więcej tych migów. Kurde. Wypuścił flar, dobra. Dobra, rakieta. Oj. Jeszcze raz, bo na chwilę musiałem w, w mojej bazie, bo nie wiem szczerze po co, ale po prostu byłem y, ten do mojej bazy. Tutaj mamy ha-, to tak. Y, znowu lecimy. Musiałem na chwilę do bazy podlecieć. O kurde, A dziesięć znowu. Dobra, widzę jeszcze miga. Migiem się zajmę głównie. Okej. Kurde, ale te flary ma mig zrobione. Kurde. Za dużo, strasznie dużo ich jest, ale mamy F trzydzieści pięć, więc sobie poradzę. Dobra, nie żyje jeden. Dobra. Kurde. Dobra, oj, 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 dobra. Lecimy. Gdzie jest ten mig? Ej, widzę kolejnego A dziesięć. O kurde. To ale gdzie jest mig? Kurde. Dobra, dostał trochę. Ty, atakuje mnie. Hammer jakiś. Ja zaczynam odcinek, to on...
Zastrzelić go.
No ja, ja mu nie wiem, bo ja nie wiem, czy mu kika nie dać. Wjeżdża i mi niszczy wszystko, kurde.
Ja, ja części już nie mam.
Dobra, to ja zaczynam nagrywanie. Ej, okej. Okay. Ten, tego Hammera, co widzieliście, to yy, ukradli go wrogowie. Więc zastrzeliłem go, więc sobie teraz tak lecę. Yy, Mig został zastrzelony yy, przez inne wsparcie na, naszych myśliwców. No i na razie jest czysto. Nie wiem, ile jeszcze ta wojna potrwa. Pewnie, no długo, no ale... No nie wiem, nie wiem.
Hmm. Hmm. Mega zaawansowany myśliwiec. Na razie się nic, słuchajcie, nie dzieje. Ale to bardzo dobrze. Możecie sobie skipnąć, jeśli no, nudzi wam się. Do kiedy, ben, kiedy jakieś będą. O kurde, ej, dobra, system kram, system kram do mnie strzela ich. To jest chyba ta baza terrorystów. Kurde. Ej, dobra, widzę miga, już jakiś już jakiegoś dali. No walczą o te tereny, widzę mocno.
Nie wiem, mogę już pięćdziesiątkę siódemkę, umiem pogadać mnie.
No. Dobra, zaczynam. Okej, lecę znowu, tylko... Mm, tamten mig też został zastrzelony. Tylko wam tego nie pokazałem. Kurde. Coś do mnie strzela. Chyba terroryści do mnie strzelają. Ej, dobra, nie. Kurde. Ty F szesnaście, F szesnaście, F szesnaście. Kurde, co jest? Kurde. Dobra. Kurde. Dobra, jest. Zastrzelony. Oni też mają F szesnaście, nie wiem skąd, może ukradli. Ale z tego co wiem, to nie był nasz. Na sto procent. Mig też został zastrzelony. No dużo mają tych migów, ale ja się boję, że oni mają też Su pięćdziesiąt siedem, bo to, to są bardzo potężne myśliwce. Nie wiem, bo może z Rosjanami dlatego może mają tyle migów. Bo bogaci są, nie wiem. Na razie sobie lecę. Coś, coś... Dobra. Oj. Co jest? Dobra, A dziesięć. O kurde.
Dobra, leci A dziesiątka. To jest potężny myśliwiec. Tylko nie wiem skąd... O nie mają. O dobra, już prawie. Widzę, że się dymi. Kurde, dobra, jest. Lecę, lecę, lecę. Coś się tu dużo z tych A dziesiątek. Oj, no to będzie tu sprzątać. Po wojnie. Jak to tyle tego lata w ogóle. Co jest Su? Ej, dobra, nie spodziewałem, że się Su, że to tutaj Su podleci, dobra. Czekałem, aż tylko flarę wypuści. Oj, rozbił się. Dobra, ale to dobrze, bo oni mają mało tych Su pewnie. Może z jakieś trzy, dwie sztuki mają. Więc jeden już jest z głowy, bo to naprawdę drogi myśliwiec jest. Tym bardziej, że on jest bardzo zaawansowany. Iu. Dobra, na razie się zatrzymamy. Witolka. A czy my czy jakieś nie lecą w ogóle? Bo to prawie już wszystkie chyba. Tylko nie wiem, czy oni w ogóle mają dobrych pilotów, ale chyba tak. Ty już pewnie już dużo pilotów stracili. To jest chyba ta baza terrorystów, więc lepiej tutaj się oddalę. Dobra. Lecimy, słuchajcie. Się boję, że zaraz mi jakiś wyleci. Oj, leci A dziesięć. Widziałem go, widziałem A dziesięć, dobra. Yy, trzeba się pozbyć, to jest terrorystów. Wiem, bo my nie używamy, nasze wojsko nie używa. O kurde, dobra. Jeszcze Su! Oj! Flary! Prawie się rozbili, dobra, najpierw trzeba się Su. Prawie wszystkie. Kurde, lecą we mnie. Dobra, staram jeden zastrzelony, udało się, słuchajcie, Su. Teraz trzeba dziesięć. Kurde, za dziesięć będzie problem. Oj! Ale był blisko. Dobra. Oj, do wody wleciał. Dobra, dziesiątek pewnie mają dużo, bo wykradli pewnie bazą amerykańskim. Nasze wojska nie używają A dziesiątek. Ciekawe, co tam jeszcze z wojskami polskimi i, i Wielkiej Brytanii.
W sensie dużo lat... Pewnie mają... Oj, co to było? O kurde, ich system kram. Dobra, dobra, słuchajcie. Strzela do mnie, strzela do mnie. Naprawili go. Oj. Kurde, dobra, został zastrzelony. Mega zaawansowani, yy, słuchajcie, mają sprzęt, widzę. Talibowie, czy jak oni tam mają, nie wiem. Chyba powoli będziemy wracać do bazy, bo wiecie, że już będą yy, mieli dosyć tych, tych walk w kółko. No, jeszcze widzę. F osiemnaście? Ej, dobra, oni nam wy-, oni wykradają Amerykanom sprzęt, bo ja nie wierzę, oni, że oni mają takie myśliwce. Dobra. Jest jeden. Ale skąd oni mieli F osiemnaście? Bo to na pewno nie był nasz, bo to są bazy ich. Yy, bo oni tutaj są i dwie bazy, ale głównie ich nie będziemy atakować, bo ich sprowokujemy. Dopiero na końcu będzie trzeba ich zaatakować. W jakimś tam finale Wojny w Afganistanie. W sumie nie wiem, czy... Weźcie mi napiszcie w komentarzach, czy mam zakończyć tą serię, bo ja sam już nie wiem. Bo trochę już trwa. Nie, no to już jest przesada, że oni F dwadzieścia dwa mają. No kradną te myśliwce. Ja muszę dzisiaj napisać do generała wojsk amerykańskich, bo to niemożliwe, że oni mają, kurde, tyle F dwadzieścia dwa. Kurde, ale to jest dobry myśliwiec, kurde. Oj. Dobra, jest. Okej, słuchajcie, to chyba już był ostatni. Tak, to był już ostatni. Więc słuchajcie, wracamy do bazy. Pewnie już odpuszczą. Czekajcie, od generała dostanę jakiś może, że, czy oni już zakończyli działania. Dobra, słuchajcie, zakończyli działanie. Już nie mają żadnych S U. To samo raptorów nie mają już żadnych. O, leci nasz A C trzydzieści Herkules, więc... Słuchajcie, wracamy do bazy. To jest nasza baza. Lądujemy. F trzydzieści pięć, no to jest bardzo dobry myśliwiec, że mi się udało zastrzelić tyle. No a dziesiątki też mają i no trochę... Nie wiem, skąd mają w sensie ten cały sprzęt. Wylądowałem, więc słuchajcie, do końca tego odcinka. Jeśli wam się podobał, dajcie lajka i suba. Cześć, widzimy się w kolejnym odcinku.